W poniedziałek, 25 lipca, parafia Niegowić uroczyście przywitała pielgrzymów, którzy przybyli na Światowe Dni Młodzieży. Autokary wiozące ponad 1200 uczestników zatrzymały się na parkingu obok kościoła, skąd młodzież miała być rozlokowana do poszczególnych miejscowości i domów. Jednym z zadań wolontariuszy było wyposażenie każdego z przybyłych w plecak, tak zwany pakiet pielgrzyma. Rozmawiamy z wolontariuszami. Pierwsze grupy Włochów już się zjechały. Widzimy, że tańczą, śpiewają, witają się nawzajem. A co jest dzisiaj dalej w programie?
Jeśli zjedzą, pobawią się i wszyscy ze sobą przywitają, mamy zamiar zebrać ich w grupki, każda zależy jaka miejscowość, i zakwaterujemy ich u rodzin w szkołach, żeby mieli odpoczynek w nocy, żeby wyspali się i na jutro dzień mieli siły.
Pielgrzymi dostają plecaki, specjalne pakiety pielgrzyma. Co jest w środku tych plecaków?
W środku tych plecaków znajdują się dwa modlitewniki, oczywiście w języku włoskim. Znajduje się tam ręcznik, peleryna przeciwdeszczowa, bidon na wodę, taka właśnie bransoletka, jak ja tutaj mam na ręce. Taki pakiecik, żeby wszystko im wystarczyło, żeby nie mieli żadnych problemów.
Jaki jest plan na jutro?
Jutro pielgrzymi zbierają się tutaj pod kościołem, następnie wyruszają autobusami do Krakowa, gdzie będą na Błoniach, gdzie będą mieli spotkanie z księżmi, z biskupami na modlitwie.
Włochów poczęstowano ciepłym posiłkiem. Na kolację była zupa gulaszowa ugotowana w niegowickiej remizie OSP. Goście dostali też jabłka i butelki wody. Czekanie na kolejne autokary umilały im wspólne zabawy i śpiew, a nowo przybyli uczestnicy byli witani niezwykle serdecznie i głośno. Włosi pokazali, że mimo długiej podróży są pełni entuzjazmu i radości.
We come from Italy, Como.
And we come here for the GMG because it's the beautiful <laughs> moment for our religion and for the church. <laughs>
It's a beautiful experience of pray together.
You should be very tired after travel, but I see you are full of energy.
Yes, because we are very happy to stay here and to see the Pope. <laughs>
Have you tried Polish food?
No, but now we <laughs> spend our ticket <laughs> for a good soup. <laughs>
Okay, so enjoy. Thank you very much.
Thank you.
Pobyt włoskiej młodzieży w Niegowici zapowiada się niezwykle radośnie i miejmy nadzieję, że wszyscy tą radością będziemy się wzajemnie zarażać. Kinga Foszczyńska, Telewizja Powiatowa Wieliczka.
I Ty też możesz zostać jednym ze sponsorów Telewizji Powiatowej Wieliczka lub sponsorem pojedynczej relacji. Zapraszamy!